Lubię telefony od Nothing i gdybym cierpiał na nadmiar pieniędzy, to kupowałbym każdego z nich i ustawiał sobie na półce albo na biurku. Dlaczego? Bo cieszą oko. Większość elektroniki jest pod tym względem nudna i wszechobecny tu ład i symetria mają za zadanie odpowiadać na naturalną potrzebę człowieka, którego mózg preferuje pewne konkretne wzorce i porządek. W tym wypadku symetryczne obiekty są łatwiejsze do rozpoznania i zapamiętania. Nothing zaś postanawia zresztą nie pierwszy raz wytrącić to poczucie harmonii i spokoju i dać nam urządzenie, którego widok tylnej części obudowy wzbudza naturalny dysonans w głowie. No krótko mówiąc, jest to jawna prowokacja. I wbrew pozorom nie chodzi tu o wywracanie stolika i pokazywanie odważnej estetyki czy sztuki wizualnej, która ma wzbudzać głębszą refleksję. Tu po prostu chodzi o zwykłe przyciąganie uwagi, co zresztą ten smartfon robi doskonale. Tak jak wspomniałem we wstępie, Nothing Phone 3 to przede wszystkim odważna próba, by wyróżnić się spośród masy innych smartfonów, no bo sami przyznacie, że język projektowy większości z nich jest powtarzalny, a czasami wręcz do bólu odtwórczy. Gdyby marka Nothing próbowała, tak jak chińska część rynku, stworzyć na przykład kolejną reinterpretację iPhone'a, no to pewnie nikt nigdy nie słyszałby o marce Nothing, a już na pewno nie mówiłoby się o niej tyle, ile się o niej mówi. I ja to doceniam. Doceniam też spryt i odwagę na tyle, że patrzę na ten telefon i myślę sobie, że ktoś naprawdę musiał mieć dziecięcy ubaw, kiedy wiedział, że może stworzyć coś tak totalnie niepoważnego w branży technologicznej, no i posłać to dalej w świat. Nie boją się iść pod prąd na czele z kapitanem tego statku. Wystąpił on ostatnio w filmie, w którym to komentuje nieprzychylne recenzje youtuberów na temat właśnie pierwszego flagowca od Nothing. Podczas gdy Apple wyłącza możliwość komentowania swoich filmów, to Nothing wypuszcza film, gdzie sam zainteresowany siada i osobiście konfrontuje się z krytyką. Wprawdzie nie pomógł sobie tym filmem, ale znowu doceniam odwagę. Skłamałbym, gdybym powiedział, że nie byłem sceptycznie nastawiony do tego wyglądu, ale po wyjęciu telefonu z pudełka pomyślałem sobie, że kocham to szaleństwo, że jakaś banda odklejeńców w Londynie wymyśla takie rzeczy i nie tworzy kolejnej odlewni smartfonów, które próbują być jakieś. Tu wszystko jest inne, łącznie z tym, że jak zawsze wita nas pudełko, które wygląda, jakbyśmy właśnie nabyli kolekcjonerską edycję urządzenia. Wszystko tu ze sobą współgra i jest mocno designerskie i po prostu cieszy. Tu zresztą zawędrowała ciekawa nowość w postaci etykiety unijnej informującej o klasie energetycznej smartfona, a także o tym, jak długo działa bateria, ile producent przewiduje cykli ładowania, jak łatwy jest to w naprawie sprzęt i jaka jest jego trwałość oraz klasa odporności na czynniki zewnętrzne. W tym wypadku jest to IP68. Ciekawe, mogłoby zagościć we wszystkich tego typu urządzeniach. Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię czytać recenzji filmu przed jego obejrzeniem. Powiem więcej, często nie czytam nawet opisów fabuły, bo po prostu chcę, by to było jak najczystsze doświadczenie, które będę mógł samodzielnie przetworzyć w głowie, a dopiero potem porównać własny osąd z innymi. Dlatego też niewiele czytałem o tym telefonie wcześniej. O ile wiedziałem, jak wygląda i na żywo wrażenie to było dużo lepsze niż się spodziewałem, tak nie sądziłem, że sylwetka telefonu jest aż tak gruba. Przyzwyczaiłem się, że większość smartfonów dzisiaj oscyluje na granicy tych 7-8 maksymalnie milimetrów, tu zaś mamy pełne 9 i jest to coś, czego nie da się przeoczyć, choć warto dodać, że sama waga urządzenia jest akceptowalna. Niemniej to spory kawałek bryły, odbiór ratują tu jedynie zaokrąglone narożniki. Wróćmy jeszcze na chwilę do tego wyglądu. Trzeba Wam wiedzieć, że tym razem producent zrezygnował ze swojego firmowego znaku, czyli systemu diod Glyph, i postawił na tak zwany Glyph Matrix, czyli na tę diodową powierzchnię zamkniętą w kształcie koła, która może wyświetlać nam różne informacje, powiadomienia czy proste interakcje. Wszystkim sterujemy za pomocą przycisku znajdującego się poniżej i sprzężonego z reakcją haptyczną. Sami twórcy designu podkreślają, że element ten powstał z myślą o skupieniu i dobrych nawykach. Innymi słowy, ma to nas zachęcać do częstszego odkładania telefonu ekranem do dołu, by kompulsywnie nie wybudzać ekranu, ilekroć usłyszymy dźwięk powiadomienia albo kiedy wydaje nam się, że coś słyszeliśmy. Doceniam to, mówiąc górnolotnie, ludzkie podejście do smartfona, ale obawiam się, że mimo wszystko jest tu w tym wypadku więcej ukrytego marketingu niż realnych intencji. Prawda jest taka, że po prostu najlepiej odkładać smartfon w drugim pokoju albo wybierać się na spacery bez towarzystwa elektroniki, by jakkolwiek dać odpocząć własnej głowie. Być może praktyczność tej funkcji stanie się w przyszłości większa, bo na szczęście marka udostępniła zestaw narzędzi i instrukcji dla programistów. Ciekawostką jest również ta czerwona dioda, która świeci, ilekroć rejestrujemy materiał wideo. Smartfon występuje ponownie w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli czarnej i białej. Jeśli przeszkadza Wam efekt palcowania, to zdecydowanie polecam wariant biały. Ok, to czemu w takim razie ten film nosi tytuł Podoba mi się, ale sam bym go nie kupił? Już Wam tłumaczę. Dawno chyba nie spotkałem na swojej drodze smartfona, w którym I tak źle byłyby rozłożone akcenty, zarówno te po stronie komunikacji marketingowej, jak i te związane ściśle z samym sprzętem. Marka wyraźnie podkreśla, że to ich pierwszy flagowy smartfon, a jeśli ktokolwiek ma wątpliwości, to wystarczy rzucić okiem na cenę. Ta obecnie wynosi 3650 zł dla wariantu 12256 i aktualnie w promocji w jednej z sieci elektromarketów w tej samej cenie możemy nabyć wariant 16512, co już powiedzmy studzi nieco emocje, zwłaszcza kiedy przypomnimy sobie, że 2 lata temu Nothing Phone 2 startował od 3300 zł za wariant 12256. Owszem, była jeszcze wersja 8128 za równe 3000, ale Nothing najwyraźniej uznał, że taki wariant niekoniecznie wzbudzałby skojarzenia o flagowcu. Niemniej mówimy tu o pułapie grubo przekraczającym 3000 zł, gdzie do tej pory marka głównie romansowała z segmentem budżetowym i średnim. Tym razem wkroczyli oni do świata, gdzie w tej kwocie można już kupić pełnoprawnego flagowca i gdzie szukanie oszczędności no nie jest dobrym pomysłem, a niestety Nothing Phone 3 niemal na każdym kroku udowadnia, że w swoim budżecie nie jest najlepszym wyborem. W myśl prostej zasady płacę i wymagam. Tu owszem, zapłacisz, ale nie masz prawa wymagać wszystkiego, nawet jakość wykonania daje powody do wątpliwości. Spójrzcie, mamy tu ekran AMOLEDowy. Pobieżne przejrzenie specyfikacji każe sądzić, że dostajemy tu absolutny top. Równe, symetryczne ramki, super kolory, duże zagęszczenie pikseli, wysoka jasność, wysokie próbkowanie dotyku, wysoka częstotliwość migotania obrazu, ale jednocześnie mamy tu węższy zakres odświeżania obrazu w przedziale od 30 do 120 Hz, zaś sam wyświetlacz chroni średniopółkowe szkło Gorilla Glass 7i. To są wyraźne oszczędności. Nikt w tej cenie nie przychodzi po oszczędności. Idziemy dalej. Większość tegorocznych flagowców bazuje na Snapdragonie 8 Elite lub innych równie wydajnych procesorach, zaś Nothing stawia tu na moc, która owszem nie jest niska, ale wartościami odpowiada flagowcom z ubiegłego roku, a mówimy tu przecież o smartfonie, który wrócił aż po 2 latach nieobecności. Snapdragon 8s generacji czwartej to rzecz jasna odczuwalny postęp w stosunku do Nothing Phone 2. Telefon w codziennym użytkowaniu działa płynnie i trudno mu cokolwiek zarzucić, ale nie zapominajmy, że ktoś wystawił go do wyścigu z tymi najlepszymi, a tu nie brakuje maniaków, którzy lubią wszelkiego rodzaju benchmarki. Poza tym telefon z jakiegoś powodu bardzo szybko łapie temperaturę w trakcie długotrwałego korzystania z aplikacji aparatu. Mam nadzieję, że problem ten rozwiąże kolejna aktualizacja. Gdyby ten telefon kosztował w okolicach powiedzmy 2000 zł, jak choćby Poco F7, który również wykorzystuje ten sam procesor, co więcej obsługuje UFS 4.1, a nie 4.0, to ta dyskusja nie miałaby w ogóle miejsca, ale ktoś tu próbuje nas przekonać, że mamy do czynienia z prawdziwym flagowcem, bo występuje w wariancie z 16 GB RAMu, jednocześnie prawdziwym flagowcem obsługującym USB o standardzie 2.0. No tu się absolutnie nic nie zgadza. Potrójny zestaw aparatów, wszystkie pracujące na matrycach o rozdzielczości 50 megapikseli, również każe sądzić, że w teorii obcujemy z flagowcem, a kiedy ponownie zaczniemy zaglądać pod maskę i sprawdzać poszczególne części, no to szybko orientujemy się, że ktoś tu raczy nas bardziej wizją produktu, a nie realnymi osiągami. To kolejny przykład, że i tu, decydując się na, w cudzysłowie, flagowca od Nothing, otrzymamy urządzenie, które pozycjonuje nas poza ścisłą stawką najlepszych graczy. O ile główna jednostka pracuje w oparciu o całkiem niezłą matrycę, choć nadal daleką od tych wybitnych, tak pozostałe dwa aparaty opisałbym już jako mocno średnie, oba bazujące na bardzo małych matrycach, co już na starcie pogarsza ich zdolności świetlne. Na pochwałę zasługuje tryb makro wykorzystujący trzykrotny zoom optyczny, co przekłada się na dość krótką odległość ostrzenia. Sytuację ratuje akumulator krzemowo-węglowy o pojemności 5150 mAh. Wprawdzie wartość ta nie jest imponująca, kiedy weźmiemy pod uwagę zarówno samą technologię, jak i wielkość obudowy, ale na szczęście trudno zarzucić tu słabą wydajność energetyczną. Jest dobrze i spokojnie możemy poruszać się tu w obrębie 2 dni. Ładowanie z mocą 65 W również oceniam jako taką już solidną wartość, która zadowoli większość użytkowników. Znajdziemy tu również ładowanie bezprzewodowe oraz zwrotne. Druga rzecz, która nieodmiennie stanowi o sile i potencjale tego urządzenia, to niemal czysty Android z lekką i estetyczną nakładką. Wprawdzie interfejs wraz z brakiem etykiet dla aplikacji i monochromatycznymi ikonami od Nothing wymaga zawsze na początku przyzwyczajenia, ale w gruncie rzeczy jest dobrze przemyślany i hołduje zasadzie, że im mniej, tym więcej. Nikt nie atakuje nas tu nadmiarem różnych funkcji, dlatego też do końca nie rozumiem idei, jaka stoi za Essential Key i tworzeniem notatek. Za to zdecydowanie doceniam funkcję uniwersalnego wyszukiwania w ramach Essential Search, gdzie otrzymujemy zarówno dostęp do zawartości smartfona, jak i możemy zadać dowolne pytanie w ramach inteligentnych modeli Gemini. W przyszłości ma się to również przełożyć na bardziej spersonalizowane wyniki. Podsumowując, mamy do czynienia z intrygującym projektem, ale tym razem kompletnie przestrzelonym, jeśli chodzi o połączenie zawartości tego urządzenia i komunikację marketingową. Moim zdaniem to próba przekonania nas, że ten w gruncie rzeczy smartfon o średniopółkowym DNA zasługuje na to, by porównywać go z Pixelami, flagowym OnePlusem czy Samsungami. Fajnie, że marka konsekwentnie próbuje zabijać nudę, że wspomniana symetria to pójście na łatwiznę i że warto czasami popuścić wodze fantazji, ale brakuje mi tu czegoś więcej. Gdyby ten telefon kłuł w oko nie tylko wyglądem, ale również specyfikacją, która zawstydza często droższe propozycje jak choćby Poco F7 Ultra, to zerwałbym się z miejsca i głośno zaczął klaskać. Byłby to dowód nie tylko na silny indywidualizm i oryginalność, ale również byłby to w pewnym sensie taki psztyczek w nos dla tych dużych i czasami zbyt poważnie traktujących się graczy, którzy przypisują sobie tworzenie wielkich misji, a wystarczyło zostać jeszcze przy średniopółkowej retoryce i cenie niższej o jakieś 1000 zł. Tymczasem można odnieść wrażenie, że Nothing bardziej chce konkurować sam ze sobą z przeszłości, a nie zważać na to, w jakim otoczeniu się znajduje. Nie zapominajmy, że mimo wielu sukcesów Nothing to wciąż mała marka, którą rzeczywistość będzie jeszcze zmuszać do ponoszenia większych kosztów produkcji niż konkurencja. No cóż, wygląd to nie wszystko, a flagowa jest tu głównie jednak cena. Dajcie znać, co sądzicie o najnowszej propozycji od Nothing, czy są tu jacyś posiadacze poprzednich modeli. Tymczasem dziękuję za Wasz czas i uwagę. No i do zobaczenia już wkrótce.